Siemanko, ja jestem Technokrata, no i witam Was w kolejnym Techniusie. I dzisiaj przygotowałem w sumie dla Was dwa newsy, dość istotne, dość ciekawe, naprawdę takie, że tak powiem, mocne bangery. Po pierwsze, temat wydawniczy kart serii 4000, jak one będą się pojawiać, no i najnowsze Ryzeny, które nadchodzą. W ogóle wchodzimy w najlepszą część roku. Generalnie większość osób zazwyczaj do tej pory było tak, że wakacje, sezon ogórkowy, nic się nie dzieje w technologii. No more, tak nie będzie, tak? W sensie teraz dla nas wakacje to nie tylko będą przecieki, których zawsze było w wakacje dużo, ale po prostu nikt o tym nie robił filmów, nie? Wszyscy czekali na premiery, żeby potem robić testy. Ja jaram się tym, jak to nadchodzi, w sensie coś się zbliża. Jak już to zrobi bang i pół YouTube'a technologicznego, każdy robi o tym film na 10 różnych sposobów, to też jest ekscytujące, ale już nie tak bardzo, jak czuje się ten dreszcz emocji. Co to będzie, jaka to będzie moc, ile to będzie kosztować, kiedy się pokaże. I w wakacje będziemy mieli tego całą masę, ale nie tylko, no bo być może zobaczymy już pierwsze karty Nvidii właśnie w wakacje. Nie będziemy musieli czekać do września, października. Dobra, przechodzimy do newsa. Możecie jeszcze tylko zostawić suba. Ja tu nie mam guzika, ale jakbym miał, byłby zasubskrybowany z dzwoneczkiem, łapkę w górę, a my lecimy właśnie od przecieku na temat harmonogramu. Cockpit, uwielbiam w ogóle Cockpita. Cockpit dostarcza bardzo dużo newsów. W ogóle podam tego newsa, tutaj podam dalej tego tweeta, bo no możecie też na Twitterze zafollowować. Jakby 3D Center, oni dużo robią, między innymi oni są odpowiedzialni za te raporty, które ja na IT Hardware często pokazywałem w podsumowaniu newsów, raporty na temat cen kart graficznych, swoją drogą podsumowanie newsów dzisiaj gdzieś tak 21, 22, więc wbijajcie na IT Hardware. Zapytali, czy najpierw 4080, potem 4090, czy 4070, czy najpierw 4090, 4080 i na końcu 4070. I Cockpit napisał, że tak, to będzie B opcja, czyli 40, 90, 80, 70. Ale uwaga, inaczej niż miało to miejsce w przypadku serii 3000, bo owszem, seria 3000 też tak się pokazywała w sklepach, ale wszystkie były pokazane na jednej konferencji. Przyszedł Jensen do kuchni, najpierw pokazał jedną kartę, potem drugą, trzecią wyjął zza chlebaka, czwartą z piekarnika i wszystkie na jednej konferencji były pokazane. Teraz może to nastąpić inaczej. Najpierw mogą pokazać w lipcu 4090, bo Cockpit też w innym newsie potwierdził, że AD102, czyli ten najwydajniejszy dla 4090, został już przetestowany. Natomiast 104, czyli ten dla 4070, wchodzi dopiero rdzeń w fazę testów.
Więc te karty faktycznie mogą się pojawić sporo później, czyli październik, listopad, tak jak zazwyczaj pojawiała się nowe karty od Nvidia, a skoro seria najwydajniejszych kart graficznych została już przetestowana, no to wyjdzie wcześniej. Jeszcze za chwilkę, zaraz sobie o tym wszystkim opowiemy i zaraz powiem Wam jeszcze inne powody, dla których Nvidia w ten sposób może te karty graficzne wypuszczać. No, ale nic nie wiadomo o AD103, na którym będzie bazował 4080 RTX. Nie wiadomo, czy wszedł w fazę testów. Tutaj Cockpit za bardzo nie chciał się na ten temat wypowiadać, nie chciał za dużo mówić, ale wygląda na to, że albo jest w fazie testów, albo z nich już wychodzi, czyli już jest też gotowy. I tak, dla mnie to mniej więcej może wyglądać tak, że 4090 wyjdzie w lipcu, końcem lipca, bądź może początkiem sierpnia, albo zostanie przynajmniej na konferencji zapowiedziane. Następnie miesiąc później 4080 i później miesiąc albo dwa później 4070. I tak do końca roku pokazałyby się te trzy karty. Nie ma co liczyć na 4060 czy 4060 Ti w tym roku. Raczej bym się tego nie spodziewał. Oczywiście być może jest tak dużo szumu na temat tych trzech najwydajniejszych, że mało słyszymy o czwartej karcie. Ale dlaczego moim zdaniem Nvidia tak zrobi? No z prostej przyczyny, moi drodzy, z maksymalizowania zysków, tak? Jakby jeżeli dostajemy trzy karty naraz, albo trzy karty w krótkim terminie, no to tak naprawdę no, wybieramy taką najbardziej optymalną, czekamy, co jest dla nas odpowiednie, co nie i tak dalej. A jeżeli najpierw dostajemy super bangera w postaci 4090, która prawdopodobnie będzie droga, bardzo droga, no 3090 Ti, 3090 chodzą w okolicy 10 tysięcy. Wydaje mi się, że cena MSRP 4090 będzie <laughs> nie mniejsza niż 10 tysięcy. A przypominam, Nvidia już taką kartę prezentowała i teraz mi wyleciało, ale to był chyba Titan X. Tak się nazywała karta graficzna, która była albo Tesla V100 raczej nie, albo Titan V100, Titan V. Któraś z tych kart kosztowała na starcie 10 tysięcy złotych. Więc wydaje mi się, że z 4090, no nie wiem, co by za cud musiał się wydarzyć, żeby kosztowała poniżej 10 koła. No i wchodzi pierwsza, ludzie się na to, część ludzi rzuca, kupują i ci, co kupiliby normalnie 4080, to sobie myślą, kuźwa, nie wiadomo ile będzie kosztować, a może będzie droga w sklepach. Biorę 4090. Powiem Wam szczerze, że nawet mi przechodzą takie głupie myśli przez głowę. Kurczę, 4080 wyjdzie później, a co jak będzie drożej, to może bym się już zaczaił na to 4090. No powaliło mnie, nie mam hajsu na to, sprzedam nerkę czy coś, ale Ale takie myśli mi do głowy przychodzą, więc już to pokazuje mi, że to jest właśnie mechanizm, który zadziała. Zdecydowanie. Dużo osób, które jeżeli by wszystkie trzy modele wyszły naraz, kupiłoby 4070 albo 4080, po prostu kupi to 4090, żeby nie czekać na następne karty, zwłaszcza jak na przykład nie zostaną zapowiedziane, nie zostanie ani powiedziane, jaką będą miały moc, ani jaką cenę, po prostu kupią 4090. Analogicznie zadziała ten mechanizm w przypadku 4080. W ogóle cała teoria się rypnie, jak pokażą wszystkie trzy karty naraz, ale na chwilę obecną wygląda na to, że będą to pokazywać falami, nie tylko falami do sklepu, no bo seria 3000 też pokazywała się bodajże najpierw 3090, potem 3080 chyba 2 tygodnie później i miesiąc później 3070, coś takiego, nie? A potem w grudniu 3060 Ti. No i więc tak wchodziły do sklepów, ale jeżeli konferencje, w ogóle zapowiedzi tego będą w takich odstępach, no to to w ogóle zmienia percepcję i patrzenie na zakup tej karty, bo nie będziemy znali ceny 4080 ani 4070 oficjalnej, no bo te spekulowane to ja już Wam też choćby i na Twitterku tweetnąłem, jak to dla mnie moim zdaniem będzie wyglądało. Więc ciekawa próba ze strony Nvidia, czekam na więcej przecieków w tym temacie, a na pewno, na pewno będzie ich dużo. No i drugi news dzisiejszego dnia, a mianowicie, że Ryzeny 7000 mogą być blisko 6 GHz. A ja dla Was na tym kanale, który Wy już subskrybujecie, bo poprosiłem Was gdzieś tam na początku filmu, że kurczę, już dość dawno temu mówiłem Wam, że będą osiągać procki po 6 GHz. 6 G, G, 6G, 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 6G. O, tak. Czas na fabryczne 6 GHz. Miesiąc temu. To w sumie nie tak dawno. Dobra, sprawdźmy dokładną datę. 20 kwietnia. Dobra, więc załóżmy, że... No dobra, miesiąc temu. Półtorej miesiąca. Nie naciągajmy faktów. Faktycznie, jeszcze wtedy nie było przecieków o takich prędkościach. Co nieco było o Raptor Lake'u, który też ma ponoć śmigać na 5,5 GHz już tak fabrycznie. AMD już pokazało, że ich procki się wkręcają na takie obroty na teście, na konferencji, więc zbliżamy się do tego. I to jest to. Seria 7000 może pokazać, wydaje mi się, na jednym rdzeniu to raczej będzie kręcone bez problemu. A na wielu rdzeniach jeszcze troszeczkę poczekamy, ale to już będzie albo następna generacja, nie, albo ta, albo następna generacja. Nie sądzę, żebyśmy musieli czekać dłużej niż do Ryzenów 8 albo 9000.
W zależności jak będzie nazwa, i do generacji Intela 14. Nie sądzę, żebyśmy dłużej czekali na 6 GHz na wszystkich rdzeniach. No chyba że coś się tam spektakularnie pierdyknie po drodze, ale nie sądzę. Nie sądzę. Skoro już śmigają na 5,5, no to wydaje mi się, że jest to dość prosta droga, żeby w ciągu jednej albo dwóch następnych generacji osiągnąć 6 GHz na wszystkich rdzeniach. I podoba mi się to, jako fajny rozwój przeszło AMD, że oni z tymi zegarami, no pierwsze Ryzeny, tak sobie i tak dalej. Seria 5000 już skoczyła z zegarami, ale seria 7000 to dopiero będą zegary. No bo tak, TDP na procesorach to będzie 170 W, ale szczytowa moc, jaka może być pobrana przez nowe procesory, to 230 W, jaka będzie mogła być pobierana przez Ryzeny z serii 7000. W praktyce ta moc będzie prawdopodobnie jeszcze, jeszcze większa, taka ciągła, jak się tam, nie wiem, popodkręca, podnosi limity mocy, więc to może być więcej, ale no wydaje mi się, że już czas na 6 GHz i to będą takie wartości, gdzie będziemy sobie je mogli w domu osiągać, a nie tylko na ciekłym azocie czy helu, więc naprawdę fajnie, fajnie się to skaluje, zwłaszcza że gigaherce i z tym IPC i w ogóle to wszystko przeniesie się na potężną moc jednego rdzenia i w tym wszystkim, tym całym podjaraniu się potężną mocą procesorów, która nadchodzi, mam tylko jedno pytanie, które jest dla mnie bardzo ważne, w sensie kiedy to będzie zauważalne w grach? No bo nie czarujmy się, gry, procesor, a po co mi to w 4K czy w 1440p, a Full HD? Kto kupuje procesor za 3K do Full HD? No nie bardzo. No i tutaj się cały ten mój podjaranie tak trochę puf, rozbija jego ścianę. Przepraszam, w ogóle jak komuś teraz głośniki wybuchły, to przepraszam, przepraszam. To tak jakby hamuje tą moją ekscytację, że tak naprawdę nie wykorzystujemy tego za bardzo. Powiecie, no ale technokrata, profesjonaliści, oni skorzystają. No dobra, ilu ich jest? W sensie, nawet jakby było bardzo dużo. To są procesory, ten Ryzen, ta Lisa Su. Oni mówią, this is great processor, great for gaming. Oni nie wychodzą na scenę i mówią, this is great for professionalist. Oni mówią, this is great for gamers and for professionalists, czyli gracze są na pierwszym miejscu, tak? I jednak nie jesteśmy w stanie zdusić procesorów. No i ja tutaj mam, tu jest We wczorajszym filmie z testu RAMu już widzieliście, potężny, potężny komp, potężny. 12 generacja i 9, do tego RTX 3090 i co? Ja odpalam na tym monitorku, który nie ma 4K, on ma jakieś 3000, no nie ma 4K. O, tu pisze, o, tu jest napisane 3840 na 1600. Tu ma taki fajny, wy nie widzicie, taki OLEDowy ekranik i na nim jest napisana ten. I tam procesor co? 20% zużycia? 30% max. Więc moim zdaniem teraz twórcy gier, twórcy procesorów powinni iść w jakiś sposób w optymalizację, żeby te gigaherce, te potężne wydajności procesorów miały realne przełożenie na granie w 1440p i w 4K. Full HD niby mają, ale w praktyce testowałem RAM, który dla Was wczoraj oglądaliście test mojego nowego RAMu DDR5. Testowałem Full HD, właśnie z tym prockiem i kartą graficzną. I co? Najwydajniejsza karta graficzna, prawie najwydajniejsza, ale spoko, 3090 Ti już do mnie jedzie. Testowana Full HD i procesor dobijał do 50%. No 50%, still 50%. Dobra, to jest dziewiątka, ale i piątka, czy i siódemka 12 generacji, czy Ryzeny z serii 7000 też nie zostaną obciążone bardziej nawet w Full HD. Ok, 1%, ten 1% low FPS, tam to się stabilizuje, fajniej to wszystko działa, ale nie daje nam to spektakularnych efektów. Nie tak spektakularnych, żebyśmy mogli no naprawdę się jarać, że poza takimi pasjonatami jak ja i wiele, i takiej garstce innych, którzy są w stanie wydać tyle na nowego kompa, bo albo jest to ich jakiś zawód, albo pasja, albo po prostu chcą mieć taki kaprys najwydajniejsze. No nie ma uzasadnienia, żeby na to przechodzić, bo niższe modele, starsze generacje są w stanie nam zapewnić optymalną moc. Więc to jest dla mnie bardzo ważne pytanie, które rzadko kto sobie zadaje w trakcie testów tychże najwydajniejszych procesorów. I ja też sam sobie je rzadko zadaję, bo ekscytuje mnie ta moc, ta czysta moc, tak? To jest trochę jak z samochodami, nie? Lamborghini, Ferrari, 300 km na godzinę. Tak, ale de facto poza niemieckimi autostradami, które już wprowadzają ograniczenia stopniowo, nigdzie tym nie pojedziesz, tak? A, nie pojedziesz, nie pojedziesz, nie, pojedziesz, pojedziesz. Dobra, pojedziesz, ale tak patrzmy na to realnie, nie? Nie pojedziesz, nie? Nie możesz, no, łamiesz prawo, okej, dobra, możesz łamać prawo. I trochę jest tak z tymi prockami.
No de facto w grach to nie użyjesz. Jak nie użyjesz? Puszczasz benchmarka, patrzysz na te duże cyferki, puszczasz jakiś render, ale mam super mocny procek. Ale jednak w 99 przypadkach nie korzystasz z tej mocy. Więc tu jest podobny kazus. Wydaje mi się, że jak z tymi samochodami, to jest takie troszeczkę w tym momencie, bo można, tak? Bo można. Ale jednak chciałbym, żeby ta optymalizacja następowała jednak w jakiś tam sposób. Bo na przykład w samochodach takich ultrasportowych to VMAX może nie jest tak użyteczny, ale już przyspieszenie jest fajne. Można dynamicznie wykonywać pewne manewry i tak dalej. Tu widzę zastosowanie. Nie łamiąc prawa, klepiesz mu noga w podłogę i on tam ma seteczkę na liczniku w 2, 3, 4 sekundy. Robisz szybko jakiś manewr, jedziesz przepisowo 140 autostradą, jest git, nie? I to jest użyteczne. Ta moc wtedy w tych samochodach jest użyteczna. Dajcie mi przykład, jaka taka moc chwilowego przyspieszenia w prockach jest użyteczna. No, tak for fun, to nie jest pytanie, że no w zasadzie, że nie jest, tylko tak znajdźcie mi tutaj analogię. Ja uwielbiam analogię. Dobra, kończymy ten odcinek. Powiedziałem newsy, a potem się rozgadałem, ale właśnie dużo z Was chciało, żebym w ten sposób robił, żebym nie... I to było nieintencjonalnie, jakby tak wyszło, że najpierw powiedziałem newsy, a potem się rozgadałem, a dużo osób chciało, że spoko, najpierw powiedz newsy, a potem się ewentualnie rozgaduj, więc nieintencjonalnie nie planowałem tego, tak to przeprowadziłem dla Was. No bo powiem Wam szczerze, no jaram się, no o to chodzi, no chodzi właśnie o to, żeby sobie podyskutować, pozastanawiać się nad tym. Takie krótkie newsy jest w planie, ja to mam z tyłu głowy od jakiegoś roku. Od roku autentycznie mówię Wam, że shortsy, TikToki, jakieś tam rollsy na Instagrama zacznę dogrywać i zacznę je dogrywać. Oczywiście nie kosztem kanału, nie martwcie się, te dyskusje muszą być toczone, bo dla mnie ta dyskusja, którą ja teraz do Was toczę, jest elementem, no nie wiem, takiej uwolnienia, nie wiem, jak to powiedzieć, jak artysta, nie? Musi maźnąć pędzlem, żeby poczuć takie uwolnienie tego, co ma w środku. I ja właśnie w ten sposób się uwewnętrzniam dla Was tą dyskusją o tym, jak będzie wyglądać technologia, bo się po prostu zwyczajnie tym naprawdę jaram. Tak to już jest, nie? No, dobra. Dzięki wielkie za dzisiaj. Oczywiście to nie koniec. Dzisiaj zamierzam dla Was wypuścić jeszcze dwa filmy Game News na kanale Technokrata Game. Wbijcie, zostawcie suba. Jak ktoś obejrzał do końca, napiszcie Technokracja w tym komentarzu, Technokracja, i napiszcie, że wbiliście na Technokrata Games. Mam nadzieję, mam naprawdę mocną nadzieję, że zrobię tam dzisiaj dla Was Game Newsa oraz oczywiście podsumowanie newsów na kanale IT Hardware, które wleci jako drugie w kolejności. Najpierw TechNIUS, potem gdzieś za godzinkę podsumowanie newsów, no i na samym końcu Game News na Technokrata Games. Czyli trzy kanały, trzy filmy dla Was dzisiaj mam. Z wieczora, no ale nie czarujmy się teraz. Dzień długi, dla mnie jeszcze dzień, jak to nagrywam.
Wy jak to oglądacie, to też pewnie jeszcze dzień, bo długo się teraz dzień utrzymuje, więc żebyście dłużej tam sobie coś tam posiedzieli, to na wieczór przynerdzicie sobie, możecie sobie ze mną posiedzieć. Dobra, już kończę gadanie, ale dobrze mi się do Was gada. Dobra, dzięki wielkie, jeszcze raz. No i cóż, widzimy się już jutro w kolejnym filmie. A tymczasem miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia, mam nadzieję, że na podsumowaniu newsów i na Game Newsie. Cześć!